Idę.
Co to jest za wami? Ej, już, coś za wami jest!
O kurwa!
Za wami, za wami, za wami! Czekaj, czekaj, nie bij,
Co to
Łuta się!
nie, nie bij ziuta!
jest?
Luź... On mnie bije.
Bije! O kurwa!
Mocno?
Nie, ale nie mogę go bić.
Ej, nie da się go walnąć!
A te, dawaj go lawą, skurwysyna.
Albo do, do łódki, ty.
Ej, do łódki, do łódki, do łódki, no, macie? Ja ten, wyjebałem swoją.
Ma, masz łódkę, weź ktoś to zrób.
Jest!
O, jest.
Ty, jest!
Ale nie da się go bić.
Ale to jest luźny ziomuś, zostaw go.
Ej, może zespawnowali nam go.
To jest luźny knypek.
Nie, nie ma szans, kurwa.
To...
Zespawnowali
Ej, jaki...
Turniej o dwieście pięćdziesiąt k i...
go nam, zespawnowali go nam.
Ta, turniej o dwieście pięćdziesiąt k i...
Ej, on jest luźny ziomek, to jest chyba.
It's just a chill guy?
Wyluzowany ziomek nie da kowadło. Ej! Wyjebał mi kryta!
Nie, nie zespanowali tego.
Za ile? Za ile ci uderzył?
Ej, bez kitu wypierdolił mi te. Dobra, niech siedzi w łódce, zostaw go, kurwa, tego...
O Boże.
N P C T.
Wyluzowanego ziomka.
Budujmy go.
Muzyka nam głośno.
Ale to jest moja łódka, ty.
Diament, diament! Tu.
Delord, chodź z nim na solówę.
Nie, ja się go boję. Ej, tu choć diamenty mam. Więcej mam,
Nice.
Dobra, gdzie jest Marcel?
więcej.
Idę do ciebie.
Ty, ja im teraz, czekajcie.
Potrzebujesz ten, żeby ci wykopać?
No. O kurwa, dużo diamentów.
Idę, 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 idę.
Tutaj są, tu.
Uuu.
I, i jeszcze gdzieś. Tu też mam.
No kurwa!
Co się stało?
No bije mnie to gówno jebane!